Z tej strony Minionek I T i witam Was w nowej serii na moim kanale Gramy w gry. Dzisiaj zagramy sobie w grę Stack. Tą grę odkryłem dzięki mojemu koledze The Gaming Flash. Ma również swój kanał i nagrał odcinek z tej gry. No, także wbijajcie do niego na kanał, lajkujcie i subskrybujcie go. A my zaczynamy i... A i jeżeli ułożymy perfekcyjnie parę razy, tak bardzo, bardzo dużo, to, to będzie się nam powiększać o poziom dalej, tak? No, pięćdziesiąt sześć. Dobra, gramy jeszcze raz. czterdzieści jeden, czyli słabiej niż ostatnio. O Boże, co to jest? Jak tak zlemiłem. A, jeszcze gorzej, Boże. Nie może być. Tutaj już kompletny szok. Także se przegram. Jakieś reklamy głupie. A pod filmem pyta-, y, piszcie w komentarzach, jakie gry chcecie dalej. A i sorry za te dźwięki w tle, jeżeli ktoś będzie słyszał. To dobrze idzie.
Poczekajcie, bo coś tam bimba. Aha, okej. Dobra, gramy dalej. Jupi. Rany, co ja zrobić? Kurde, no nie, po co ja to dociskam? To jest o, ostatnia gra na razie, także ja będę się z wami już żegnał powoli. No to narka. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować i dać lajka pod tym filmem. No to na razie, pa.